Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejną środę stycznia. Tak, witam się z Wami i słuchajcie, dzisiaj będzie film, w którym chciałam Wam pokazać e, karteczki, karteczki, które powstały w ramach akcji świąteczne czy zimowe? Chyba zimowe, chyba zimowe kartkowanie z Kasią Kędzierską, e, do którego można było kupić kit w sklepiku Ko- Kosi. W sklepiku Gosi oczywiście. Ja te kity miałam i z kitów tak naprawdę mm, wykorzystałam ten kit. Z kitu wykorzystałam tak naprawdę tylko bazy. No, tak naprawdę tylko bazy. No tak, tylko bazy. W sensie papiery bazowe. A tak naprawdę stwierdziłam, że będę sobie działała na papierach, które były w tosiakowym kalendarzu adwentowym tegorocznym, te świąteczne papiery. Jeżeli któraś z Was miała kalendarz adwentowy Digi, no to będzie kojarzyła te elementy, te papiery. Ja z tych papierów, słuchajcie, zrobiłam całą serię tych świątecznych kartek z Kasią Kędzierską. Będę Wam pokazywać je po kolei, znaczy po kolei tak jak one u mnie tutaj leżą, a nie po kolei tak jak były tworzone, bo szczerze mówiąc nie pamiętam tej kolejności. Ja tworzyłam na swoich papierach, bo te karteczki, które Kasia proponowała, wydały mi się troszeczkę za ciemne, takie wiecie, trochę za mało radosne. Ja potrzebowałam wtedy takich bardziej radośniejszych jakichś elementów, jaśniejszych takich, wiecie, no wiecie, po prostu bardziej radosnych, że tak powiem. A tamte papiery są takie, no takie trochę vintage, takie wiecie, trochę pobrudzone i no po prostu jakby nie pasowała mi w tym momencie estetyka, że tak powiem, więc po prostu poszłam w innym kierunku. No i pomyślałam sobie, że potnę sobie te właśnie moje papiery z kalendarza Digi. Jak pomyślałam, tak zrobiłam. Aha, i od razu Wam pokażę jeszcze. Zobaczcie. E, dzisiaj był live, bo ja to nagrywam we wtorek. Po, po live'ie dla wspierających był live dla wspierających, w którym stworzyłam taką karteczkę. Zobaczcie, jaka śliczna. Też tak nieskromnie powiem. Jeszcze ją sobie tutaj ubździłam nuwo i oczka węża są glossy akcentem przejechane, żeby się tak fajnie błyszczały. Jeszcze nie zaschło, więc tak staram się nie majtać. To jest karteczka, która powstała z papierów, które wspierający w tym miesiącu sobie dostali. To są papiery inspirowane chińskim Nowym Rokiem, bo teraz mamy rok węża. Dlatego właśnie wężowy element jest na środku. No, więc jeżeli nie jesteście wspierającymi Tosiakowa, to gorąco zachęcam. I jeżeli zostaniecie wspierającymi na dowolnym poziomie, to właśnie będziecie miały dostęp do tych papierów między innymi i do wielu innych, które już tam czekają. W tym miesiącu był właśnie elementy do wycinania, kwiatki, czyli dwa arkusze z takimi elementami, plus dwanaście arkuszy z tłami różnego rodzaju. Więc tak wygląda karteczka, którą przed chwilą stworzyłyśmy. Dobra, i przechodzimy do zimowego świątecznego kartkowania dwa tysiące dwudziestego czwartego. I pierwsza karteczka to jest taka Choinka, choinka, choinka chyba w sumie. Taka, wiecie, trzy D dosyć mocno, zobaczcie. Ona się oczywiście składa na płasko, więc można ją wrzucić do koperty i nic się nie stanie. I ja ją zrobiłam w ten sposób. Nie pamiętam, jak Kasi wyglądała, szczerze mówiąc. Ona oczywiście stoi, więc można ją postawić. Jak do kogoś przyjdzie, to można ją sobie spokojnie postawić. Moja wygląda w ten sposób i z tego, co widzę, tu i tu mi się rozmazało Nuvo. No, tak jak mówiłam, mam tendencję do rozmazywania Nuvo. Jest no po prostu słodko pierdząca, tak jak wszystkie te kartki. One wszystkie będą słodko pierdzące. To tak tylko ostrzegam. Tutaj jest jeszcze sweterek z zeszłorocznego kalendarza adwentowego Digi, ale tak to wygląda. W ogóle bardzo fajna jest ta propozycja kartki, taka choineczka. Nie ukrywam, że bardzo mi się podoba. Naprawdę bardzo mi się podoba. Jest taka inna, a jednocześnie nieprzekombinowana, bo wiecie, czasami takie kartki wydają się mocno przekombinowane, a ta jest właśnie fajna i taka elegancka. Tyłu nie okleiłam, bo tutaj wiecie, życzenia, żeby móc napisać. Dobra, to to jest pierwsza karteczka. Druga karteczka, tak jak mówię, nie idę po kolei, tylko tak po swojemu, że tak powiem. Druga karteczka to jest taka karteczka i ona, słuchajcie, rozstawia się w ten sposób. Jak się ją postawi, to stoi sobie tak o, nie? I u mnie jest ona, no tak jak mówię, wszystkie są z tej samej kolekcji, więc one wszystkie będą do siebie podobne, że tak powiem. Wszystkie są stworzone właśnie z tosiakowych papierów. Na wszystkich praktycznie jest wykorzystany też ten złoty Wink of Stella, bo mam fazę na niego, więc wszędzie praktycznie on się, że tak powiem, przewija i przez wszystkie praktycznie przewija się złote Nuvo, bo mam fazę na Nuvo Glitter Drops, tak, to jest to złote. Honey Gold to jest kolor i mam go jeszcze bardzo dużo, więc one są bardzo, bardzo, bardzo dobrze, że tak powiem, wystarczalne, że tak powiem. No, więc tak to wygląda, tak wygląda ta karteczka, ona się tak, widzicie, rozkłada. Można ją sobie tak rozłożyć, ale generalnie chodzi o to, żeby ona właśnie tak stała. I oczywiście składa się na płasko, można ją wrzucić do koperty. Też mi się bardzo podoba ta, ta forma. E, następna karteczka. Ta mi się tak trochę forma mniej podoba, nie ukrywam, bo to jest taka harmonijka, którą oczywiście też można sobie postawić po prostu w ten sposób i wiecie, będzie stała i robiła dobre wrażenie. Ta mi się wydaje nieco przekombinowana formą, formą, ale ciekawa. Wiecie, niby przekombinowana, ale w sumie robi się ją naprawdę bardzo prosto. Bardzo szybko ta karteczka powstaje. Ja sobie tutaj tyły też powyklejałam, żeby było, wiecie, elegancja Francja. Ale no, tak, tak sobie wymędrkowałam, że tak, taka będzie. Wyszła fajna, ale tak wydaje mi się, że z form to jest jedna z tych, które tak trochę mniej mi się podobają, bo wydaje mi się taka trochę przekombinowana, ale z drugiej strony zawsze to coś nowego, ciekawego, nie? Więc tutaj mam ciastka, mam magię świąt, no i oczywiście Nuvo i oczywiście gdzieniegdzie jest też pociągnięte właśnie Wink of Stellą, żeby się błyszczało. Ja lubię, jak się błyszczy. Następna forma to jest taki, widzicie, kwadracik. Po prostu kwadracik, o.
I kwadracik się otwiera. Boże, żebym ja pamiętała, jak to się robi. Aha, to się tak ze sobą tutaj ten i jest tak, o dobra, bo to tutaj jest magnesik. I to jest ta formuła jest taka, żeby to było, o, i to się tutaj stawia i tak o. Tylko do tej kartki, <laughs> jak się komuś wyśle, to trzeba wysłać instrukcję obsługi, nie? No bo y, trudno wyczaić tak na pierwszy rzut, że to właśnie tak ma być. Tutaj, słuchajcie, nawet użyłam wykrojnika koła, nawet dwóch, więc fajnie. I wszystkie robiłam na białej albo kraftowej bazie, a tą zrobiłam na takiej bazie mm, bardziej kremowej, takiej, wiecie, kości słoniowej, o może coś w ten deseń, trochę nawet żółtszej niż kość słoniowa i bardzo mi się ta baza spodobała. Mam sporo tego papieru, bo kupowałam kiedyś tak po takiej paczce różnych papierów z Netuno i ten, powiem Wam, że jest naprawdę fajny i do takich cieplejszych papierów to myślę, że się sprawdzi. Więc myślę, że jeszcze nie raz go zobaczycie, bo dobrze się sprawdza jako baza i też się tutaj nic nie wygina praktycznie, więc, więc fajnie. Kartka jest fajna, ta mi się bardzo podoba, <laughs> jest przekombinowana w ogóle, wiecie, fest. I generalnie no, trzeba, myślę, wytłumaczyć człowiekowi, jak mają postawić, ale ostatecznie efekt jest naprawdę bardzo fajny i jak się tak postawi gdzieś na przykład na półeczce, no to robi robotę, nie? Pytanie, gdzie wpisać życzenia? No nie wiem, można by je tu nakleić na przykład od spodu, albo tutaj napisać jakoś. No nie wiem, sama nie wiem. No i jest z magnesami, nie? Więc taki dodatkowy bajer. Ale ta mi się podoba, ta mi się podoba. No i oczywiście też się składa na płasko. Widzicie? I to tak naprawdę na płasko. Więc taka o. Teraz mamy kartkę. No ta, ta, ta nie, nie trafiła w me gusta. To jest niekończąca się kartka. Ja nie jestem wielbicielką niekończących się kartek. Ciekawe, czy będę umiała ją rozruszać. Ja ją tak troszeczkę na pałkę po, pooklejałam, nie ukrywam, bo to jest choinka. O. O, i to się widzicie. Kręci i wierci koło za kołem. No i tak można się bawić, nie? Ale mam takie poczucie, że człowiek, który coś takiego by dostał, no nie do końca by wiedział, o co mi chodzi. W sensie, no nie wiem, wydaje mi się, że jakbym nie skrapowała i bym dostała takie coś, to totalnie bym nie była w stanie ogarnąć, o co tu chodzi. Ale może, może po prostu nie wierzę w ludzi. <laughs> Może nie wierzę w ludzi i może tak naprawdę jest to całkiem proste do ogarnięcia. W każdym razie wysłać można, bo jak widzicie składa się całkowicie na płasko. Ale no nie wiem, no, ja, ja nie jestem jakąś wielką fanką tych niekończących się kartek, wydają mi się e, dosyć mocno przekombinowane. Robiłam ją raz kiedyś na live'ie dla wspierających e, No śmiechu było co niemiara, ale to nie ze względu na to, jak kartka się rusza, tylko ze względu z, z innych różnych względów, o może w ten sposób. Dobra, idziemy dalej. Następna karteczka, to była chyba jedna z pierwszych karteczek, która powstała. To jest taka karteczka z banderolką. Mm, tu nam się zdejmuje banderolka, tu nam się otwiera i tutaj po prostu się wpisuje życzenia. Widzicie, tych tutaj boczków już nie oklejałam, tył okleiłam. I to się nam tutaj składa, wiecie, tutaj wpisujecie życzenia i tak naprawdę człowieczek dostaje taką zabanderolkowaną, dlatego też wszystkie ozdobniki są tutaj na wierzchu, tak żeby było, wiecie, elegancko, że tak powiem. Taka dość, dość minimalistyczna karteczka. Ale wyszła całkiem uroczo. Ta forma mi się, nawet mi się podoba, muszę przyznać. Teraz będzie jedna z dziwniejszych form. <laughs> Zobaczcie, tutaj są schody, schody do nieba. O, schody do nieba, zobaczcie. I to się oczywiście też składa, więc tą kartkę też można spokojnie wysłać do kopertą, że tak powiem, w kopercie. Ja tutaj sobie jeszcze dołożyłam, jak widzicie, listeczki kalkowe, wyembosowane takim złotym pudrem wowkowym oczywiście. Tutaj sobie popodnosiłam nawet trochę na dystansem te elementy, żeby coś tutaj było, tak wiecie, bardziej, bardziejsze. Niektóre elementy się błyszczą, tutaj widzicie, te listki się błyszczą, bo są pociągnięte właśnie Wink of Stellą. Są oczywiście wszystkie tutaj piegi zrobione nuwą. No i tutaj właśnie jeszcze ta kaleczka doszła dodatkowo. Kartkę otwiera się tak normalnie, jak kartkę. W środku jest oczywiście oklejona, miejsce na życzenia. No i plecki też są oklejone. Tak jak mówię, kartki są całkowicie wykończone, więc mo- można je wysyłać. O. Ona się normalnie składa i w tej, i we w te, więc do koperty na luziku wejdzie. No i jak stoi, to właśnie jest z takimi schodkami. Ale nie wiem, powiem Wam szczerze, że z jednej strony mi się to podoba, a z drugiej strony mam takie, ale w sumie po co? <laughs> W sumie po co są te schodki, nie? Takie mam, nie wiem, jakaś taka jestem niezdecydowana co do tej kartki, bo mi się podoba, ale tak w sumie to nie rozumiem. <laughs> Ale czy ja muszę wszystko rozumieć? Nie muszę wszystkiego rozumieć. Więc kartka powstała oczywiście. Następna kartka to, to była chyba pierwsza kartka, która powstała. Eee, tak, to była chyba pierwsza kartka. I zobaczcie, pierwsza kartka prezentuje się tak, jest taka dosyć, dosyć, dosyć klasyczna. U mnie z zajączkiem, tutaj choineczka, jakiś ten, tutaj też pociągnięte jest e, tym Wink of Stella, są nuwo kropki. Tutaj mamy metkę Wesołych Świąt. No i w środku się otwiera, tu mam wyklejone, tu jest miejsce na życzenia. Tak to się w środku prezentuje. No, że ja mam tutaj metkę, to jeszcze jest tutaj taki badziewiek. I z tyłu też jest oklejone pingwinkiem, żeby było fajnie. No i ona sobie oczywiście stoi, tylko nie na szkle, no bo wiadomo, na szkle to nic nie chce stać. Więc na szkle się rozjeżdża, ale normalnie stoi. Więc taka to karteczka z dziurami. Więc ten patent mi się podoba, taki inny, nieoczywisty, ciekawy.
Następna karteczka. Eee, następna karteczka to jest karteczka... A, to jest ta dziwna kartka. Dobra, to pokażę Wam tą dziwną kartkę. To jest jedna z tych kartek, która mi się podoba, ale jej też nie rozumiem, bo ona ma takie iru, riru, riru. Zobaczcie, ona się tak tirarira. Widzicie, tu jest taki panel, który jest przyczepiony na takim, no na takim, nie wiem, zawiasie, haczyku, jak zwał, tak zwał. I dzięki temu to się tutaj tira, więc daje taki fajny bajer, że to jest takie właśnie interaktywne, trochę trzy D. No u mnie jest, no wiadomo, z, z moich papierów zrobione. Jest tutaj też kaleczka, więc generalnie ta kartka mi się bardzo podoba, bo jest taka bardzo pozytywna. Taka bardzo, no pozytywna. Jeszcze tutaj w ogóle mi tak wszystko wyszło symetrycznie, więc bardzo mi się to podoba, nie ukrywam. Ale no pomysł jest taki, wiecie, dziwny, nie? <laughs> Sama nie wiem, co o tym myślę. Zastanawiam się, czy jakby tutaj zrobić jakoś tak dwie nóżki, żeby to tak jakoś, wiecie, równomiernie się majtało, bo tak to to się przechyla cały czas mi tutaj w prawą stronę i taki mam, to taka jakby sprężyna, ale tak nie do końca, nie? A, i tutaj sobie jeszcze Nuvo pociągnęłam bombeczki, więc te bombeczki też są takie właśnie wystające trzy D. Też mi się podoba ten efekt. Mam ostatnio totalną fazę na Nuvo. Taką fazę mam na to Nuvo, że po prostu wszędzie tego Nuvo, w każdej kartce tego Nuvo używam. Mam tutaj wyjęte na wierzchu srebrne i złote Nuvo, no bo tak naprawdę tylko tych dwóch używam. I non-stop używam tego Nuvo i Wink of Stelli złotej. Mam fazę, po prostu totalną fazę na te dwa produkty. Dobra, i na koniec, yy, a nie, jeszcze nie na koniec. Przed, przed ostatnia kartka jest taka, że tutaj zobaczcie, tutaj jest bardzo prosto, bo tu jest po prostu ten arkusz, napis i koniec, nie? Ten początek jest taki bardzo, bardzo, bardzo spokojny, a w środku dzieje się takie coś. No i to jest jedna z też z tych kartek, których nie do końca rozumiem, no bo ma stać tak, no niby tak, ma, ma niby tak stać i tutaj można jakieś życzenia wpisać. No bo tak wiecie, przód jest taki bardzo spokojny, ale tutaj ten środek jest taki bardziej, bardziejszy. Też bardzo prosta kartka, też bardzo szybko się ją robiło, ale no sama nie wiem, jak, chyba jakoś nie jestem do końca jej wielką fanką, niemniej wygląda, wygląda ciekawie, nie? Jest to ciekawe. Znaczy, wiecie, nie wszystkie z tych kartek jakby formy będą mi odpowiadały i podejrzewam, że nie wszystkie jeszcze kiedyś zrobię, wręcz podejrzewam, że tylko niewiele z nich jeszcze kiedyś zrobię, ale bardzo mi się podoba w tym świątecznym, zimowym kartkowaniu z Kasią, że pokazuje nam takie naprawdę dziwne pomysły, w sensie takie zupełnie inne kartki. Ja takich kartek w większości nigdy nie widziałam. I to mi się bardzo podoba w tym zimowym, świątecznym kartkowaniu z Kasią, że one są po prostu inne, nie? Że człowiek się uczy takich zupełnie nowych form i tak, wiecie, poszerza swoje horyzonty. I ja to w ten sposób traktuję. Nawet jak nie wszystkie mi się podobają, to wszystkie chcę zrobić, żeby właśnie nauczyć się czegoś nowego, zobaczyć, czy mi to pasuje, czy nie. No bo wiecie, na filmie, na zdjęciu to coś mi się może podobać, jak zrobię, to tak stwierdzę, e, może nie. A może wręcz przeciwnie. Popatrzę na film, na live'a i stwierdzę, że no nie, to, to, to nie bardzo. A potem zrobię i się okaże, że jest super. No i widzicie. Trzeba kombinować, nie? Dobra, to teraz przedostatnia kartka. To jest jedna z moich ulubionych kartek. E, tutaj tak dosyć niepozornie wygląda z przodu, nie? Ale wszystko dzieje się tutaj w środku. Zobaczcie, otwiera się i mamy taki telewizorek. Taki telewizorek z, ze scenką rodzajową taką, zobaczcie, w środku. Ten pomysł mi się bardzo podoba. No i tutaj można oczywiście napisać życzenia, nie? I wkleić. To mi się mega podoba. To jest mega fajne. I nawet stoi, jak się tutaj to dobrze odchyli, to nawet da się to postawić, żeby się nie odklapywało, tylko trzeba tak, wiecie, dobrze odchylić. O, i będzie stało i się nie odklapywało. Więc fajne, jak na przykład wysyła się jakimś, yy, wiecie, rodzince, gdzie, gdzie są dzieci, to myślę, że będzie im się bardzo podobało. A z, z przodu wygląda tak bardzo niepozornie, nie? Na pierwszy rzut oka. I ktoś dostaje taką karteczkę, otwiera i takie uuu. Także to jest super. Ta kartka mi się bardzo podoba. Jedna z moich naprawdę ulubionych. I na koniec zostawiłam moją ulubioną kartkę, od której w tym zestawieniu zaczęła się moja przyjaźń z Wink of Stellą. Bo zobaczcie, to jest kartka sakiewka. Ja ją sobie nazwałam kartką sakiewką. Jako że ja sobie wydrukowałam te moje papiery jednostronnie, no to musiałam sobie tutaj jakoś poradzić. Ja sobie poradziłam tak, że tutaj te boczki sakiewek pomalowałam właśnie Wink of Stellą, więc one się błyszczą, jak widzicie, bardzo się błyszczą. Bardzo się błyszczą i złocą. No i u mnie tutaj są połówki kompozycji kwiatowych. W środku jest Mikołaj, oczywiście to są moje ulubione papiery, moja łączka ukochana, gorące życzenia, Mikołaj, choinka, Wink of Stella, nie Wink of Stella, tylko Nuvo, ale Wink of Stella też tutaj jest. A w środku mamy po prostu miejsce na życzenia i tutaj jakiś papier ozdobny i z tyłu są dechy. I tak to wygląda, tak wygląda ostatnia karteczka. Chyba moja nawet naprawdę najulubieńsza z tego zestawienia. I powiem Wam szczerze, że jestem mega dumna z tych kartek. Naprawdę jestem mega z nich dumna. Bardzo się cieszę, że udało mi się je zrobić. Zaraz je tutaj wszystkie sobie wystawię, żeby Wam pokazać. A co? Pochwalmy się, jakie ładne karteczki powstały. Zobaczcie, jak one się pięknie prezentują w ogóle, nie? Super są, naprawdę. Więc ja w tym miejscu bardzo chciałabym Kasi podziękować za ogrom inspiracji, które po prostu przekazała w tych live'ach z Z tym zimowym, świątecznym kartkowaniem. Mówię tak i tak, bo nie pamiętam, jak się nazywało. E, bardzo Ci, Kasiu, dziękuję. Bawiłam się przednio. Powstał, zobaczcie, cały blat po prostu kartek świątecznych. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście kartek. dwanaście kartek zrobiłam wszystkie i naprawdę jestem z siebie dumna. No. I niby są bardzo podobne, no bo wszystkie są z jednej kolekcji, ale jednak każda jest inna, więc każda ma jakiś taki inny ładunek, że tak powiem, emocjonalny, niesie ze sobą, ale wydaje mi się, że są takie bardzo pozytywne, bardzo takie wesołe i z radością je w przyszłym roku powysyłam na święta, bo naprawdę mi się podobają. Więc tak, Kasi bardzo dziękuję za ogrom inspiracji i na pewno w przyszłym roku też będę brała udział. To jest chyba drugi rok, w którym biorę udział w zimowym świątecznym kartkowaniu i myślę, że w przyszłym roku też nie odpuszczę, bo naprawdę te kasiowe formy są bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe są, tak jak mówię, nie wszystkie na pewno powtórzę, ale niektóre są takie, że myślę, że będę korzystała z tych propozycji. Więc tak, jestem z siebie dumna. Dajcie znać, czy brałyście udział w tym świątecznym, zimowym kartkowaniu i jak Wam poszło. I czy korzystałyście z kitu, czy może robiłyście na jakichś swoich papierach. Widziałam, że Ola Pustułka w ogóle robiła wszystkie te kartki w wersji dziecięcej, więc jeżeli szukacie inspiracji na kartki dziecięce, takie właśnie do koperty, to Ola wszystkie te kartki, ja Wam podlinkuję link, mam nadzieję, że będę pamiętać. Jeżeli nie będę pamiętać, żeby podlinkować, to idźcie na kanał Aleksandra Pustułka. Ola wrzuciła tam film z podsumowaniem właśnie wszystkich tych kartek w wersji dziecięcej i wyszły jej po prostu przepiękne. Korzystała w ogóle ze starych papierów, ze starych kolekcji mm, Craft O'Clocka. E, chociaż nie, one nie wszystkie dziecięce chyba były. Zaraz, bo tam jedna była na czterdzieste urodziny. Może one nie wszystkie były dziecięce. Nie, one chyba nie były wszystkie dziecięce, one były... Te dziecięce mi tak utkwiły w głowie po prostu. Nie, Ola po prostu korzystała ze starych kolekcji Craft O'Clocka, które gdzieś tam jej się, wiecie, w domu y, zachowały. Po prostu te kotki mi tak utkwiły w pamięci i jakaś dziecięca. I one dlatego tak mi się, wiecie, uwidziało, że one były wszystkie dziecięce. Ale tam jedna była na czterdziestkę, więc na pewno nie wszystkie były dziecięce. W każdym razie zobaczcie sobie, y, Oli kartki są, wiecie, nieświąteczne przede wszystkim i są zupełnie inne. I Ola zrobiła z nich po prostu, no sztos, jakby wow. Ja byłam pod wrażeniem, jak to oglądałam. Więc gorąco Was do tego zachęcam, do obejrzenia i gorąco Was zachęcam do brania udziału w tym zimowym, świątecznym kartkowaniu u Kasi Kędzierskiej. E, wszystkie filmy zresztą u Kasi na grupie są na palecie barw dostępne. Można sobie tam wejść, tam jest taki post zbiorczy. E, postaram się też pamiętać, żeby Wam grupę Kasi podlinkować e, i kanał Kasi podlinkować.
Bo nie pamiętam, czy one były na kanale u Kasi, czy na kanale w sklepiku Gosi. To się tam upewnię i w każdym razie w opis Wam wszystko wrzucę. Zachęcam, do tych kartek można sięgać cały czas, bo te filmy są dostępne. Kasia je udostępnia za darmo, tylko kit ewentualnie można było sobie kupić. No, więc tak, tak to wygląda. Dajcie znać, czy brałyście udział i dajcie znać, jak Wam się podoba moja wersja świątecznych kartek od Kasi Kędzierskiej. No, to co? Buziaki. Ściskam Was bardzo. Buziaki. Pa, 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 pa.